99% filmów dotyczących manifestacji powie Ci dokładnie to samo. Próbuj, za wszelką cenę staraj się zaspokoić swoje pragnienia. Poznaj szereg technik, szereg praktyk, które sprawią, że Twój zewnętrzny świat się zmieni, a dzięki temu to Ty poczujesz się lepiej. Nikt jednak nie mówi Ci o tym, że energia pożądania, czy też energia pragnienia ma do siebie to, że jeżeli Ty ją zaspokajasz, to jej zaczyna przybywać, zaczyna się dosłownie namnażać. Dlatego w tym filmie pokażę Ci zupełnie inne podejście, które jeżeli wykorzystasz w swoim życiu, to przekonasz się, że przestaniesz warunkować siebie światem zewnętrznym, swoimi efektami, a dzięki temu już teraz będziesz w stanie zbudować wibracyjne połączenie pomiędzy sobą a rzeczywistością Twoich marzeń. Zapraszam! W dużym uproszczeniu możemy przyjąć, że istnieją dwie rzeczywistości. Jedna z tych rzeczywistości to rzeczywistość zewnętrzna, czyli wszystko to, czego Ty na zewnątrz swojego ciała możesz doświadczyć poprzez swoje zmysły. Co do istnienia tej rzeczywistości nie mamy najmniejszych wątpliwości. Wydaje nam się ona być tak bardzo realna, namacalna i rzeczywista. Równocześnie istnieje jednak jeszcze inna rzeczywistość, jest to wewnętrzna rzeczywistość. Ma ona do siebie z kolei to, że duże grono osób wyklucza jej istnienie. Dlaczego? Dlatego, że w tej wewnętrznej rzeczywistości często panuje tak duży chaos, tak duży bałagan, że ludzie zwyczajnie boją się tam zaglądać, by nie doświadczyć żadnego dyskomfortu. Bardzo ważne jest jednak to, byś zdał lub zdała sobie sprawę z tego, że to, jak wygląda Twoja zewnętrzna rzeczywistość, czyli mówiąc inaczej, to, jakiego życia doświadczasz, jest warunkowane Twoją wewnętrzną rzeczywistością. Bardzo często ulegamy temu wrażeniu, że zewnętrzna rzeczywistość jest ważniejsza od naszej wewnętrznej rzeczywistości, dlatego, że szukamy w niej źródła emocjonalnego spełnienia. Tak, bardzo często wydaje nam się, że chodzi nam o większe pieniądze, szybszy samochód czy sukces w życiu, natomiast chodzi nam przede wszystkim o konkretny rodzaj czucia się, do jakiego możemy dojść dzięki zdobyciu jakiegoś symbolu w świecie zewnętrznym.
Cześć, ja mam na imię Bartek i już od wielu lat pomagam ludziom w procesie rozwoju świadomości, czy też mówiąc inaczej, podnoszenia wibracji. Bardzo się cieszę, że jesteś teraz tutaj z nami na tym kanale. Jest to społeczność osób, które wybrały w swoim życiu to, by wykraczać poza to, co przeciętnie wydaje się niemożliwe, nieosiągalne. Ja w swojej praktyce bazuję zarówno na wiedzy z zakresu rozwoju świadomości, rozwoju duchowego, jednocześnie posiłkując się współczesną myślą naukową. Jeżeli interesuje Cię taka tematyka, zapraszam Cię, subskrybuj ten kanał. A wracając już do naszych rzeczywistości. W trakcie naszego życia bardzo często ulegamy wrażeniu, że jeżeli coś na zewnątrz ulegnie zmianie, jak dostaniemy nową pracę, jak znajdziemy sobie partnera lub partnerkę, jak się przeprowadzimy do wymarzonego miejsca, to to zewnętrzne zdarzenie sprawi, że w naszym wnętrzu zapanuje spokój, zapanuje harmonia, zapanuje szczęście i radość. Natomiast świat, natomiast rzeczywistość działa zupełnie inaczej, niż jesteśmy przyzwyczajeni, by wierzyć. Wiesz, jak działa rzeczywistość? W rzeczywistości to zewnętrzna rzeczywistość jest przedłużeniem Twojego wnętrza, jest przedłużeniem Twojej energii. Wszystko to, co na chwilę obecną znajduje się aktualnie w Twoim życiu, jest doskonale dopasowane do Twojej energii, do Twojej wibracji, do Twoich emocji i Twoich przekonań. Paradoks polega jednak na tym, że uparcie trzymamy się tego starego paradygmatu postrzegania, starego paradygmatu życia, związanego właśnie z tym, żeby poczuć się inaczej wewnętrznie, wyczekujemy jakichś zmian w zewnętrznej rzeczywistości. Podświadomie wierzymy, podświadomie zakładamy, że ktoś lub coś jest w stanie nas dopełnić, sprawić, że my poczujemy się bardziej całością, bardziej kompletnością. Niestety, możemy tak czekać całe nasze życie i się nie doczekać. Wiesz dlaczego? Dlatego, że jedyne, prawdziwe źródło radości, szczęścia, obfitości i poczucia zadowolenia znajduje się w tobie. I ty możesz się z tym źródłem połączyć. Im częściej w swoim życiu dbasz o wzniosłe emocje, im bardziej pielęgnujesz w sobie uczucie zadowolenia, doceniania, obfitości czy miłości, tym szybciej twoja zewnętrzna rzeczywistość zaczyna po prostu dopasowywać się do tej nowej informacji, którą ty promieniujesz do świata. Przez wiele, wiele lat wierzyliśmy w to, że dopiero coś na zewnątrz jest w stanie wpłynąć na to, co jest wewnątrz.
Natomiast współczesny, kwantowy model rzeczywistości proponuje nam zupełnie inne podejście. Dowiadujemy się z niego, że jeżeli my poprzez wykorzystanie wzniosłych emocji nauczymy, pokażemy naszemu umysłowi, naszemu ciału to, jak chcemy, jak wybieramy, by wyglądała nasza rzeczywistość, to nasza rzeczywistość zacznie się do tego po prostu dopasowywać. Istnieje oczywiście wiele terminów, które wskazują dokładnie na to samo. Jedni z nas powiedzą, że to nasz umysł zaczyna znajdować dla nas dowody i potwierdzenia nowej wersji rzeczywistości. Inni z nas powiedzą, że to faktycznie nasza rzeczywistość się dopasowuje. Natomiast nie chodzi nam tutaj o nazewnictwo, chodzi nam tutaj o efekt, do jakiego dążymy. A efektem jest to, że w naszym bezpośrednim doświadczeniu faktycznie zachodzi pożądana przez nas zmiana. Jak to zrobić? Zdaj sobie sprawę z dominujących stanów emocjonalnych, w jakich się znajdujesz. Im szybciej ty uzmysłowisz sobie, jakie emocje są tymi emocjami, które dominują w ciągu twojego przeciętnego dnia, tym szybciej będziesz w stanie połączyć kropki pomiędzy twoimi emocjami a doświadczeniami, które pojawiają się na twojej życiowej drodze. Z pewnością słyszałeś lub słyszałaś również o neuroplastyczności. Czym jest neuroplastyczność? Neuroplastyczność to, mówiąc w największym skrócie, zdolność naszego mózgu do tego, by on sam od środka przebudowywał siebie, by tworzył zupełnie nowe sieci połączeń neuronowych, czyli tak naprawdę zmieniał naszą mapę świata. Za każdym razem, kiedy ty wchodzisz we wzniosłe emocje, wpływasz na swój mózg, na przebudowę tych neuronowych struktur, co doprowadza do tego, że faktycznie w twoim bezpośrednim doświadczeniu potem zaczyna pojawiać się coraz więcej tego, co jest zgodne z tymi nowymi emocjami, które pokazujesz, których uczysz swojego mózgu. Natomiast nie wprowadzimy tej zmiany tak długo, jak nie uświadomimy sobie naszych dotychczasowych myśli. Co może Ci w tym pomóc? Chodzi oczywiście o medytację, chodzi oczywiście o obserwację zawartości Twojego umysłu. Medytacja to innymi słowy zaznajamianie się ze swoim umysłem, z jego zawartością. To temat na zupełnie inny materiał, natomiast chcę, żebyś wiedział lub wiedziała, że ilość nieuświadomionych, czyli myśli i emocji, z których nie zdajemy sobie sprawy, jest znacznie większa niż ilość myśli i emocji, z których zdajemy sobie sprawę. A co najmocniej oddziałuje na naszą wibrację? Oczywiście ta większość myśli i emocji, do których nie mamy bezpośredniego dostępu.
Natomiast dzięki regularnej praktyce medytacji ty będziesz w stanie zacząć je sobie uświadamiać, zauważać je. Jeżeli chcesz rozpocząć swoją przygodę z regularną medytacją, tutaj teraz podlinkuję film, w którym znajdziesz dedykowane do tego ćwiczenie. Jeśli oglądasz mnie na telefonie, zajrzyj do opisu filmu, gdyż na YouTubie pojawiły się pewne zmiany i teraz tam na telefonie można znaleźć link do filmu. A ja dodam jeszcze tylko, że dzięki regularnej medytacji, dzięki regularnej obserwacji czy zaznajamianiu się z zawartością Twojego umysłu, Ty będziesz w końcu w stanie uświadomić sobie te niewspierające nawyki, sposoby bycia, które do tej pory mogły Cię po prostu w życiu ograniczać. Kolejny bardzo ważny element w całym procesie wychodzenia o krok przed swoją rzeczywistość jest oczywiście intencja oraz zasilenie tej intencji wzniosłymi emocjami. Twoja myśl jest ładunkiem elektrycznym, natomiast twoja emocja jest ładunkiem magnetycznym. Połączenie tych dwóch doprowadza do tego, że faktycznie możesz mieć czasami w życiu wrażenie, że dosłownie zaginasz swoją rzeczywistość. Dlatego pomyśl o swojej intencji, a następnie wejdź w stan wzniosłych emocji. Postępując w ten sposób, ty już teraz pozwolisz sobie na to, by czuć się dokładnie tak, jak chcesz się czuć, a twoja zewnętrzna rzeczywistość po prostu się do tego dopasuje. Kiedy wchodzimy na drogę zmiany, na naszej drodze pojawiają się różnego rodzaju testy. Jednym z takich testów jest test dotyczący twojej zdolności do tego, by utrzymać skupienie, utrzymać koncentrację na tym, co dla siebie wybierasz i by nie ulegać zewnętrznej rzeczywistości. Była kiedyś taka bajka o chłopcu, który podróżował i miał cały czas patrzeć przed siebie. W sytuacji, gdyby ten chłopiec spojrzał się za siebie, nie pamiętam już tytułu tej bajki, to zamieniał się on w lustro. Nasza rzeczywistość działa dokładnie tak samo, pomimo tego, że w twoim życiu mogą pojawiać się różnego rodzaju pożary, mogą pojawiać się różnego rodzaju trudne wyzwania i niewspierające cię historie, to twoim zadaniem jest pomimo tych okoliczności utrzymać skupienie na twoim celu. Jeżeli nie będziesz emocjonalnie ulegać zdarzeniom i sytuacjom w twoim życiu, przekonasz się o tym, że taka rzeczywistość, jakiej sobie życzysz, stanie się częścią twojego doświadczenia. O swojej mocy.
O wewnętrznej wielkości przekonujemy się właśnie w ten sposób. Utrzymujemy wizję tego, jak my widzimy życie, pomimo trudności, pomimo okoliczności, pomimo zdarzeń, które mogą w żaden sposób nie wskazywać nawet na to, że robimy jakikolwiek postęp. Na sam koniec pamiętaj, każdy z nas dysponuje tutaj stwórczym potencjałem. Każdy z nas, czy nam się to podoba, czy nie, jest jednością z tą twórczą energią, która powołała nas tutaj do życia. Jedni z nas tę energię nazywają wszechświatem, inni źródłem, jeszcze inni Bogiem. Ponownie, nie chodzi tutaj o terminologię. Chodzi o fenomen, o znaczenie, które kryje się za tym terminem. Ty również jesteś częścią tej energii i im szybciej zaczniesz sobie o tym przypominać, im szybciej weźmiesz odpowiedzialność za swoją rzeczywistość, tym szybciej zyskasz możliwość, by wprowadzić w niej dowolne zmiany. Życzę Ci powodzenia, życzę Ci nieustępliwości w tym, byś utrzymywał lub utrzymywała w swoim umyśle taki obraz swojego życia, w którym faktycznie jesteś spełnioną, szczęśliwą osobą, cieszącą się każdą chwilą swojego życia. Bo wiesz co? Bo to, jak Ty myślisz o sobie, wpływa na to, jaki lub jaka jesteś. Bardzo dziękuję Ci za Twój czas, bardzo dziękuję Ci za Twoją energię. Mam wielką nadzieję, że weźmiesz sobie z tego materiału coś dla siebie i zastosujesz to w swoim życiu. Ja tymczasem zapraszam Cię na moje pozostałe social media, na Facebooka, Instagrama oraz TikToka, a także na kolejne materiały tutaj na kanale na YouTubie. Na sam koniec, niezależnie od tego, czy skupiasz się bardziej na swojej zewnętrznej rzeczywistości, czy stawiasz już w 100% na wewnętrzną rzeczywistość, to i tak stale, niezmiennie życzę Ci tego, by na każdym kroku Twojego życia zalewała Cię ogromna fala błogosławieństw. Mnóstwo miłości, mnóstwo światełka dla Ciebie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Namaste!